Cześć, tutaj Jagosz z kanału Jagosz Studio i dzisiaj pokażę Wam ten oto wzmacniacz NUX Mighty dwadzieścia Mark drugi. NUX Mighty dwadzieścia to wzmacniacz dwudziestowatowy tranzystorowy, co oznacza, że możemy tak naprawdę z tym samym brzmieniem grać na każdej głośności. Można go odkręcić naprawdę głośno. Myślę, że przebiłby się przez bębny na maksymalnej głośności, ale możemy też, zachowując dokładnie to samo brzmienie, ściszyć go do głośności takiej właśnie sypialnianej, czyli możemy na nim ćwiczyć w bloku. Ja od kilku miesięcy używam tego Nuxa na lekcjach gitary, które prowadzę. Moi uczniowie grają właśnie na tym wzmacniaczu i wpinam przed niego efekty gitarowe. Mam kilka w podłodze również od Nuxa, bo ten piecyk całkiem nieźle współpracuje z zewnętrznymi kostkami. Ale to, co naprawdę sprawia, że jest to przydatny i samowystarczalny sprzęt, to właśnie wbudowane w ten wzmacniacz brzmienia, więc pokażę Wam teraz, co potrafi sam wzmacniacz. Jak widać, na samym wzmacniaczu nie ma zbyt dużo pokręteł, mamy podstawowe E Q, master, reverb i volume oraz gain do naszego wzmacniacza, ale mamy też przełącznik do przełączania kanałów, czyli naszych presetów, na których mamy zapisane modele wzmacniaczy. A obok możemy przełączyć się pomiędzy trzema scenami przypisanymi do każdego naszego kanału, czyli takimi osobnymi naszymi presetami, w których możemy ustawiać różne kombinacje efektów pod ten sam model wzmacniacza. Żeby te efekty i presety ustawiać, musimy podpiąć się do apki. I tutaj mamy dołączony do zestawu moduł Bluetooth, który wpinamy z tyłu wzmacniacza i wystarczy połączyć go z telefonem albo komputerem. Zarówno apka na komputerze, jak i na telefonie działa dokładnie tak samo, po prostu na komputerze widzimy troszeczkę więcej, ale łatwość obsługi jest taka sama na obu platformach i telefon zawsze mamy pod ręką, więc pewnie zrobimy to i tak szybciej, bardziej intuicyjnie. W aplikacji mamy do wyboru kilkanaście modeli wzmacniaczy wzorowanych na znanych konstrukcjach. Ja wybieram sobie jednego z moich ulubionych wzmacniaczy, czyli coś, co prawdopodobnie jest Voxem A C trzydzieści, Class A trzydzieści. E, I tutaj e, mamy takie ustawienie, brzmi to w ten sposób. Brzmi jak Vox. Możemy też dodawać efekty. Mamy tutaj do wyboru kilkanaście różnego rodzaju efektów. Zacznijmy od pogłosu. Jest tutaj jakiś plate, może weźmy sobie room. Jak to brzmi? Dosyć długi. Zmieńmy trochę te parametry. Ok. Pod efektami modulacyjnymi dodajmy jeszcze tremolo. Akurat tremolo było wybrane. Włączam je. Posłuchajmy, jak to brzmi. Jeżeli brzmienie nam się podoba, to zapisujemy scenę po prostu klikając w save i teraz w tym miejscu apka zapisuje tą scenę danemu urządzeniu i dokładnie ten sam kolor co w aplikacji wyświetla nam się na wzmacniaczu. W samej aplikacji mamy też kilka innych przydatnych rzeczy, jak na przykład najważniejsza, czyli stroik. Mamy też dostępny sześćdziesięciosekundowy looper, a także podkłady, z którymi możemy sobie poćwiczyć. Wybieramy sobie na przykład rock, power beat, ustawiamy tempo, na przykład dziewięćdziesiąt sześć, włączamy i już możemy poćwiczyć z tym bitem. Ostatnia rzecz, na którą zwrócę uwagę, to łatwość w nagrywaniu z tym wzmacniaczem. Jak widzicie, ja w tym momencie nagrywam to w dosyć klasyczny, vintage'owy sposób, czyli po prostu mikrofon do głośnika i to wszystko do interfejsu audio i tak dalej, i tak dalej. Ale zupełnie nie ma takiej potrzeby, bo możecie bezpośrednio podłączyć tego Nuxa kablem U S B C do kompa i wybrać go jako interfejs audio w waszym dowolnym D A W-ie, czy to Reaper, czy Pro Tools, Logic, Ableton, Cubase i tak dalej, i tak dalej. Wtedy używacie złącza słuchawkowego i wpinacie w niego po prostu słuchawki albo monitory studyjne, jeżeli chcecie w ten sposób tego użyć. Pamiętajcie też, że w aplikacji wybieramy symulację kolumn, tak żeby nam to po prostu porządnie wszystko brzmiało.
Podsumowując, po kilku miesiącach używania tego piecyka mogę stanowczo go polecić wszystkim początkującym, wszystkim, którzy chcą e, mieć jakiś dodatkowy wzmacniacz do ćwiczenia w bloku, bo brzmi naprawdę spoko, fajnie reaguje na grę, fajnie łyka zewnętrzne kostki i możecie mnóstwo brzmienia wykreować w apce, wszystko po bluetoothie. Możecie też z wielką łatwością, jak widzieliście, nagrywać po prostu bezpośrednio wpinając go do kompa. Fajnie byłoby, gdyby był tu wbudowany stroik, tak jak w większej wersji tego pieca, no ale jak widać jest tutaj mało miejsca, więc rozumiem, dlaczego go tu nie wsadzili. Jednocześnie z drugiej strony fajnie byłoby zmieniać te presety i sceny za pomocą foot switcha, a też nie mamy tutaj takiej opcji. Przełączanie ich na apce jest ok, ale nie da się tego zrobić jednocześnie grając na gitarze, więc jest to zdecydowanie największy minus. Jednocześnie ciężko oczekiwać od pieca za siedem stówek, żeby miał wszystkie możliwe opcje naraz i myślę, że ciężko też znaleźć coś równie napakowanego opcjami jak właśnie ten Nux. Sprawdźcie sami, jak leży wam ten wzmacniacz w salonach Riff i na stronie internetowej sklepów Riff. Ja widzę się z wami w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.